Night City, rok dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy. Witaj w najbardziej niebezpiecznym mieście przyszłości, miejscu pełnym możliwości, gdzie wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Przed tobą dziesiątki godzin napędzanej technologią i adrenaliną przygody, w której stawka jest większa niż życie. Siadaj, rozgość się i czuj się jak u siebie. Trochę tu zabawisz. Chcielibyśmy ci podziękować za zakup naszej gry, za cierpliwość, a także słowa otuchy i konstruktywnej krytyki. Bez względu na to, czy interesujesz się Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem od dawna, czy od wczoraj. Czy czytasz tę wiadomość w dniu premiery, czy kilka lat po niej. Dziękujemy, że jesteś z nami i że możemy wspólnie dzielić ten moment. Tradycyjnie już, chcąc wyrazić wdzięczność za zakup naszej gry i wsparcie, jakie nam tym gestem okazujesz, mamy dla ciebie prezent. Pakiet darmowych D L C-ków. Mamy nadzieję, że umilą ci one chwile spędzone w świecie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Wejdź na stronę cyberpunk kropka net ukośnik D L C, aby dowiedzieć się więcej o tym, jak je otrzymać. Do dzieła. Pora puścić miasto z dymem. Zespół C D Projekt Red.